Ale.
Witamy, witamy.
Hej.
Była burza, idziemy.
No.
Jesteśmy w Tarnogrodzie. No i znaleźliśmy sklep ze starociami, z meblami.
Meble stylowe.
Jest trochę porcelany, są jakieś szkiełka, także wbijamy.
Zobaczymy.
Jest najważniejsze jest pozwolenie, żeby ponagrywać. I przy okazji zobaczycie, może ktoś z tych okolic tutaj Tarnogrodu nas ogląda, a nie zna, także taka reklama.
I lecimy. Nas ogląda, więc będzie. A nie wie o tym sklepie, także zapraszamy i lecimy.
Lecimy do środka.
Ale wieje.
Wieje, wieje, ma być burza, a my już za chwilę wyjeżdżamy z powrotem. Wracamy do domu. Widać, można kupić sprzęt ogrodniczy. Dzień dobry. Ładne trio. Nie widzę, co to za sygnaturka. A Bawaria taka z lwem. Ładne trio, mówię tutaj.
No to też jest ładne trio.
Mhm.
K P E.
K P E.
Ale też ładne, bardzo ładne.
A złote.
A te, pamiętasz?
Na szklaneczki.
Mhm. No, ale powiem ci, że ładne, już trochę widać, że to... Ale ładne. Byk. Chodź, chodź.
A my z psiorem jesteśmy. <laughs>
Tak, wzięliśmy go na spacery.
No, narzędzi też od groma. O, dobra. No to wbijamy. Stylowe krzesełko.
A nasz pies jest, nasz piesek jest bardzo stylowy, chciałam przez chwilę sobie fotę.
Bo chciałam tutaj zobaczyć filiżankę, a ona pisze co? Na fotel.
Hop na fotel. Ona już jest zmęczona.
No, to już jest ten.
Co my tu mamy fajnego? Fajnie, bo są ceny. Walter Glasa, miseczka ładna.
Made in Poland.
Tutaj mamy jakieś aniołeczki.
Made in Poland ci powiem.
Patrzcie, jaka skrzynia piękna. osiemset pięćdziesiąt złotych. Z rycerzami.
Są inicjały. Made in Poland, ale bardzo ładne.
Już do cie-, już do ciebie idę. Tria. Patrzcie w ogóle na tą szafeczkę. Mistrzostwo. Tutaj jakie mebelki. sto czterdzieści pięć złotych taka paterka. S H R. Sygnaturka. Przyznam się, że nie znam. Ten marmurek. Fajeczki czasami się kopie. Te wieczka.
Obrazy też ładne.
No, w pięknych ramach.
To są fajne, te z tymi kwiatkami, one są takie wypukłe, nie?
Mhm.
Fajne są takie. Bardzo ładne, bardzo ładne ramy.
Piękne. Se tam podejdę bliżej, to wam powiem, w jakiej cenie.
W ogóle y, mógłby, po, y, nie wiem, czy dasz radę nagrać z tyłu za szafą ten wieszak, tak? To jest wieszak? Dobrze myślę?
To jest ładne trio. Pięknie złocone.
No ładna jest to taka herbacianka.
Mhm. Delikatna, piękna.
Z tyłu tutaj, y, no,
Pomyślę, pomyślę. Ładny wazonik, pięćdziesiąt pięć złotych. Ba-, bardzo ładna cena.
ciekawe.
<laughs> Bardzo fajna cena, bardzo ładny wazonik.
Y, tutaj z tyłu mówię, że to, y, nie wiem, czy to jest, y, wieszaki to są, czyli to jest, rozumiem, że to jest taki, no to, ale bardzo ładny jest, stary, zdobiony.
Mhm. Kurczę, muszę, muszę tam przejść, a nie chciałbym nic uszkodzić.
Tam jest chyba lustro jeszcze na środku, bardzo ładny.
O, dobra, dobra, udało się. O, gruby temat.
Bardzo ładny.
Gruby temat. Patrzcie na to, na te wieszaki, jak to jest zdobione pięknie. Tutaj trochę ciemno jest, także z ostrością mogę mieć problemy. Ale wazoniki w kobaltach.
Polskie trio. czterysta pięćdziesiąt złotych takie obrazki wypukłe.
No ale pięknie.
Tutaj patrzcie, to jaka toaletka. Grubo, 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 grubo. Naprawdę, naprawdę się oczka cieszą. Piękne meble. Te takie ludwikowskie też mi się podobają, ale to by trzeba było <clears throat> wystrój zrobić w tym stylu całościowy. Chociaż nieraz, nieraz i jedna, jedna szafeczka też ładnie wygląda. Co znalazłaś? Co to jest? Tak?
Nie, wygląda jak miśnia, nie?
No. Hutschenreuther.
Nie ma w ogóle sygnaturki, ani, ani ceny, ani ten, nie?
Aha. A jest cena?
Nie ma, ale obstawiam, że podstawek chyba jest nie z niej, nie z tej, wiesz?
Mhm.
Bo tak troszkę nie pasuje.
dwadzieścia pięć złotych. Też widać staruszka niesygnowana.
Nie ma ceny, więc ciężko mi powiedzieć.
Tutaj coś widzę też fajnego. Nie. Ceny nie widać, ale jest to kartierz. Staruszka. Albo staruszek. Tam ktoś chyba kosiarkę już kupuje. Piękne trio. czterdzieści pięć złotych. Super cena.
Anglia.
Wazonik sześćdziesiąt pięć. Znaczy wazonik, kawał wazonu.
Uj, jaka ładna patelnia.
Hmm, jaki obraz ładny.
No ładne i malowane. Widać, nie, że jest malowany.
W jakiej cenie?
Tak mi się wydaje.
Tam jest cena na górze.
trzysta siedemdziesiąt pięć złotych.
trzysta siedemdziesiąt pięć.
Ta cukier, ta bombonierka też jest ładna. Widziałeś? Też jest bardzo ładna.
Mhm.
sześćdziesiąt pięć złotych. U, u, u.
Powoli, powoli, powoli.
Ale to raczej nie jest kryształ. To raczej jest, jest leciutkie, nie?
Mhm.
Ale ładnie zrobione.
No, ale pouszczypywana troszkę, dlatego też taka cena.
Jest, jest. Dlatego też taka cena, myślę. To też jest ładna, ta paterka pięćdziesiąt trzy złote. Nie ma sygnaturki, ale to też może być... No na pewno to jest, wiesz...
Yy, Wałbrzych, Wałbrzych, mhm.
No, Wałbrzych, no. no. I tutaj jest, tutaj jest zestaw, jest taki większy, mniejszy.
Patyczaki. Cały zestaw jest. Mhm.
To jest chyba cukierniczka albo...
Cukierniczka, tam dwie filiżanki, czy trzy nawet.
I dwie filiżanki. Nie, dwie fi-, trzy filiżanki i ten, nie?
Talerzyki są, no trochę tam jest z tego. Mhm.
Talerzyki i ten. Także jak ktoś mieszka blisko, a podobają mu się, bo naprawdę są śliczne.
Mhm.
I nie są uszczelbione filiżanki ani nic.
Patrz, jaka półeczka. Szukaliśmy narożnej półki.
Właśnie. Ładna jest.
Fajna, nie?
Fajna, tylko trochę nie za ciemna.
Ciemna, ciemna, no nie będzie nam pasować.
Ciemna, nie?
Kolorystycznie nie będzie.
Nie będzie, ale szkoda, bo jakby była troszeczkę jaśniejsza, to byśmy wzięli, naprawdę. To idealnie pasowała mi tam na te moje Włocławki, gdzie, gdzie chcemy je wyeksponować, do tego rogu, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kurde, szkoda.
Bardzo ładna.
Szkoda. Szkoda, że taka ciemna. No cóż, szukamy dalej.
Tak, i nas nie goni. To też forma miśni.
Ale to jest dla mnie wersalka. Czy też, nie wiem jak to się nazywa.
Triptitis.
Jakiś Reuter, coś takiego?
Nie.
To też jest ładna tutaj ta lampa. Tutaj z tymi aniołkami, nie? W środku. Ładna jest. W sumie wszystkie są ładne, ale ta mi tak jakoś bardziej tak się rzuciła w oczy.
Mhm. Tylko do takich lamp trzeba mieć pomieszczenia cztery metry wysokości w górę.
No tak, no ale to... No tak, żeby nie haczyć w domu głową, nie?
Tak.
U nas byłoby ciężko, no ale... Chodź, chodź Sinuś, idziemy tutaj jeszcze pani zobaczy. Widziałeś te pistolety tutaj?
Pirkenhammer.
Mm.
Co tam?
Widziałeś tutaj tam...
O.
Widziałeś to? Widziałeś to? Mm?
Hmm? Hmm?
Hmm? Hmm? Hmm?
To <laughs> jest jeden.
Idziemy na polowanie?
Ten jest fajny.
Ja tutaj patrzę na tą leżankę piękną. No, to bym mógł odpoczywać i filmy, filmy robić dla Was.
A to chyba są jakieś ten.
dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Moment, daj mi nagrać. Widzicie te, ten materiał? O, wiadomo, że repliki, a...
Ta, ta jest na przykład, popatrz.
O, zegar.
Jest bardzo lekka, więc na pewno jest repliką. Czekaj, Byziu, czekaj, bo ja bym chciała tutaj wejść, zobaczyć. Żeby tu wejść, to muszę się przetoczyć. Tu jest ładna filiżanka.
Jaki tron. Hm. To też krzesełko takie skórzane, osiemset pięćdziesiąt.
Jeden. Szuman.
No, kurczę, tu tego jest tyle. Ciężko. O, tak się schowam, żeby wam złapać w całości. Teraz tutaj przejdziemy. Przejdziemy tutaj, żeby nagrać ten obraz. O, piękna rama. Czy ten obraz kosztuje tylko dwieście dziewięćdziesiąt złotych? No, powiem wam, że... <laughs> Aha, tutaj rama jest uszkadzana. Trochę coś tam ktoś re, re, reparował, reperował. No. Dobra. O, znalazłem Olę. Znalazłem Olę. Jakie aniołki. Gdzieś tu to wlazło.
No tu. Ta jest, patrz, jaka ładna z kąpaniami.
Mhm.
Ładna, nie?
Mhm.
Ładna. Tu jest taka też filiżaneczka Seltman jest, nie?
Mhm.
Też ładna, kolorowa.
Kolorowe.
Nie widać, nie? Ciemno.
Widać, widać.
Też ładna. No tutaj jest taki y, na przykład nóż, to jest chyba nóż, nie? Z, z, z...
Przycisnę się, przycisnę się.
Tak myślę, że to jest nóż.
A to takie współczesne jakieś tam ten.
No to taki ryb, ryb, no właśnie. Uważaj, bo tutaj uważaj pod nogi.
Ta akurat mnie.
Znaczy...
Ta akurat mnie nie da.
No.
Chodź, księżniczko, poczekaj, chodź. No chodź, chodź, chodź.
Schowała się do cienia.
Chodź, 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 chodź.
Shina, no idź, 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 idź.
No chodź, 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 chodź.
No teraz wam pokażę. czterdzieści pięć złotych taki komplecik, takie trio. No.
A ten jest sprzedany już, nie?
Fajna cena. Fajna cena, naprawdę.
Ten jest sprzedany zegar, nie? sześćset pięćdziesiąt złotych. Ładny.
Tu jaki stylowa taka do kuchni. Bardzo ładny. tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Mm. Super. Gustav Becker. Ja jestem zachwycony, naprawdę jestem zachwycony tym sklepem. Niesamowity.
Co to tak, co to tak bimbało?
Tutaj jakieś muszkieciki, trzysta pięćdziesiąt złotych. Bardzo, bardzo fajny. Sześciokątna lufa. Sto. Hmm, ośmiokątna, <laughs> ośmiokątna lufa. Doliczyłem się kątów. Temperatura nam daje dzisiaj w kość. Zresztą to słychać po moim głosie.
Co ty tam wyniuchałaś?
Wykopki, wykopki.
Co ty wyniuchałaś tu?
I naprawdę, naprawdę opadłem z sił. <laughs> To go, gorąco, nie, Sinka?
Parno jest, nie? Tu ma jakaś burza być, więc jest strasznie parno.
Parno. O, tu jest jeszcze jeden taki sam
No talerzyk, no. No chyba nie wiem, nie, nie wiem, czy nie widziałam jeszcze w której, no, w którejś, ale w którejś szafce też jeszcze widziałam po trzeci.
jak ten. Kartilsz. No tam jest na górze. Mhm. czterdzieści pięć.
Tak zastanawialiśmy się nad kupnem takiego czegoś
Hmm? Czego?
dla pieska, nie?
Tak.
Sławek? Kupimy coś takiego dla Dyzia.
Sinka, co ty tam robisz? Złaź stamtąd.
Kupimy się coś takiego. Po jakie miałabyś łóżko? Jakie byś miała łóżko?
Zaś bo przyjdzie pan, idzie. Krzyczy.
Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, jeszcze tu przyjdziemy. Tu też są te szafki narożne fajne, nie? Na przykład ta też jest fajna, tylko że my byśmy chcieli od, odkrytą, tak jak tam, nie?
Mhm. Tu jest za pięćset złotych taka ładna.
Ładna, tylko że trochę niska, no i te stópki ma, nie?
Mhm.
To szkoda, szkoda to niszczyć, nie?
Mhm.
Musielibyśmy taką fajną stojącą.
Stojak na nuty. Co to jest za produkcja? Jakiś P C. Nie znam. Nie znam, nie znam. Tu takie bulionówki z uszkiem a la miśnia. A, Hutschenreuther. Wiadomo. Bardzo fajna.
Taka fajna kurtka na wysokiej.
Kufelki.
Nóweczka.
Maszyna. Driada. Mhm. Zegary cykają. Mam nadzieję, że słychać. <clears throat> To też piękna witrynka.
Chodź.
No.
No to też nie wiem, czy to nie są jakieś tam repliki bardziej, nie?
Tak, tak, tak.
Leciutkie to jest, naprawdę bardzo leciutkie to jest. No ta jest taka, kurna, fajna.
Mhm.
Fajna.
No, rurka.
Chociaż powiem Ci, że ten jest też ładny. Ten jest też fajny. Ten też jest ciekawy.
Mhm. Bardzo ładna.
Fajny. Wiesz, że to...
Bardzo ładne tutaj jeszcze lampeczki.
Kurtka, lampeczki, no. A gdzie ty tam weszłeś? Patrz, jest fotel bujany, ale to ja nie, to ja szukam fotela, ale nie takiego.
Ja mogę tu usiąść i posiedzieć.
Nie możesz, bo tam pan Dyś leży i nie wiem, coś tam, coś tam znalazł. Mysza?
Szynka wyłaź.
<laughs> Chodź, chodź.
Moro dla Oli na wykopki.
Moro, ale nóweczka jest, nie?
Mhm.
Nóweczka z tym. Bardzo fajna.
No.
Pewnie...
O, jakie szpady.
Szpat.
Proszę bardzo. Proszę.
To jest ten, jak się nazywa? W, w, włócznia? Nie, to jest ostre nawet. To zaraz się pokaleczę.
Mm.
Ta jest fajna. O, ta jest fajna. To jest taka, widzisz? Yy, nad tym jest taka, yy, ten, zdobiona tutaj, widzisz?
Mhm.
Fajna. O, fajna.
Pozdrowionka dla Darka. Saracena. Dobra. Idziemy. Proszę mnie nie klepać, bo <clears throat> nagrywam.
Bo się zatnie.
No. Piękny sklep. Naprawdę warto tu przyjechać. No i zapraszamy Was oczywiście tutaj. Podziękowania dla właściciela, że pozwolił nagrać.
O.
Gustaw.
Ile kosztuje taki zegar? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt.
Mhm.
I chodzi.
Jeszcze nie poszedł.
Jeszcze nie poszedł?
Chodzi, ale jeszcze nie poszedł.
Jeszcze nie poszedł.
Mhm.
O, no są dla mnie, dla mnie jest hotel. Ta też jest ładna, nie?
Mhm. Piękne.
To mnie ciekawi i tak się zastanawiam. Fajne jest. Nie ma sygnaturki, ale to będzie, obstawiam, no chyba nie, to będzie jakaś awaria.
A weź coś do ręki, to ja zrobię sobie na miniaturkę.
Ale ja mam tylko filiżankę.
No to weź filiżankę. Ładnie przy tym obrazie. Pyk. Dobra. Dobra, uciekamy. Tu macie adres, numer telefonu. Także porozmawiam to jeszcze z właścicielem. Sobie zakupiłem taką piękną filiżankę, takie piękne trio. Także jej już nie ma. <laughs> No, a resztę zostawiam dla Was. Zostawiamy. Uciekamy. Biorę tutaj jedną filiżankę, żeby z pustymi rękami nie, nie, nie wychodzić. Coś pięknego. No, no wygląda jak, jak safe. Safe na złoto. Dobra, uciekamy. Żegnamy się z Wami. My zaraz też zjemy obiadek, pakujemy się i na Opole. Także dziękujemy za uwagę. Pozdrowionka i do następnego, nie wiem, targu, a może wykopek. Trzymajcie się, hej.